Witajcie! Pokażę wam, co wynalazłem, co zrobiłem w małym traktorku. Uwaga, przyłączamy się. No to my już przyłączeni. Kury. No to zobaczcie. Siadamy sobie. Nieważne, to jest nasze siedzisko. Siadamy sobie. Tu jakaś deska jest. Łapiecie deskę. I sznurek trzyma za kierownicę. Możecie... O, widzicie? No dobra. To jest jedno ze sposobów. To jest jedno. Tu jest drugie. Bo tutaj w S7 301D Andoria, czy jakoś tam, gasi się za pomocą oddzielania, czy jakoś tam, jak zwał, tak zwał, ropy. Tutaj jest gaszenie. Trzeba przytrzymać. No, ale było trzeba podchodzić i tu trzymać. A to niebezpieczne, bo my nie mamy tu osłonki. I to się kręci. No to wynalazłem, żeby z tego, ja tutaj wezmę. Jak się pociągnie, to się urywa. No i to są moje te. Znalazłem je przez jeden dzień. Więc no, nawet przydatne są. A, jeszcze jedno. Możecie sobie z kabiny sobie tutaj nawet, o, zdjąć. Ale jak to w takich traktorach, jak to w esach, musi ubywać powietrze. No i my tu mamy klocka. Więc no. A jeszcze jedno. Ktoś z naszego podwórka zajumał korbę. A my korby od dużego nie możemy wziąć, ponieważ jest za gruba. No i co teraz? Trzeba je szukać. Dobra, za chwilę się przyłączę. No to na razie, cześć!